O nie, energia! Nie, energia! Witam was wszystkie byczki! Z tej strony Adrian Clarson. Nowy level, nowe triki, wcinamy Dino Nuggetsy, wszystko w jednym, moi drodzy. A jeżeli ci się spodobało, to koniecznie daj lajka, żebym wiedział, czego więcej nagrywać. A na razie lecimy na pełnej, bum!
To scare the kids.
Lecimy na pełnej, babciu. Pokaż, co masz. No. Ma straszną, bardzo straszną minę i bardzo straszne dźwięki wydaje, Chryste Panie.
They think they're getting treats.
Boże, komu to?
<laughs> They wish. <laughs>
Mówi coś o jakiś... Ty, Boże, tam dziecko w ogóle biegało w tle, Boże. Ale babcia nas przestraszyła, my jesteśmy teraz silni. Zaczynamy pod drzewem. Musimy ustawić jakąś pułapkę pod drzwiami, dobra. I tutaj nam mówi, żeby wziąć siekierkę. No dobra. I co, mamy normalnie... Zróbmy loga, o. Ty, normalnie gramy w Minecrafta, słuchajcie, patrzcie, bum, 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 bum. Ty, no słuchajcie, tego takich Scary Teacher takich rzeczy, słuchajcie, jeszcze nie widział nigdy, nie? Ty, no i mamy normalnie deskę, bum, zrobiliśmy. Dobra, i musimy zrobić jej pod drzwiami. Babcia tam sobie tańczy w tle, nie przejmujcie się. Musimy zrobić pod głównymi drzwiami jakąś pułapkę. O nie, wyrzuciłem belkę. Nie chciałem, nie chciałem, dobra. Dobra, ale gdzie mamy to ustawić? Gdzie jakby tą pułapkę mam zrobić? Babciu, przestań tam tańczyć, dwie muzyki naraz lecą, już nie ogarniam, co się dzieje. Ty, słuchajcie, gdzie mam tą deskę położyć? Napisane jest, że pod głównymi drzwiami. Chyba że w środku? Może trzeba wejść do środka, słuchajcie, dobra, może trzeba wejść do środka. Wchodzimy do środka. Halo, babciu, otwieraj drzwi, otwieraj okna, otwieraj cokolwiek. No słuchajcie, użyliśmy tańca jakiegoś, żeby babcia była dzieckiem. Ty, i patrzcie, chodzi na czworaka i co? Będzie tak cały czas się czołgać? Babcia jest teraz dosłownie jak komandos, ty, dosłownie się czołga, będzie ją ciężej zauważyć, ty. Ja myślałem, że to mi polepszy coś, jak użyję tego tajnego... O, co to? Jajka? Mamy jajka podnieść, tak? Musimy. Czy co to? A, to energia jest. Boże, to energia skacze, dobra, bo zapomniałem, że to w ogóle energia jest w Scary Teacherze. Dobra, dobra, słuchaj, babciu, no spokojnie. Tam się babcia gdzieś tam czołga, słuchajcie. Zakrada się na mnie, myśli, że jej nie zauważymy. Oj, przestała już. Ty, tak szybko przestało, nawet nie zdążyłem cię zobaczyć, babciu, na żywo. Chciałem cię na żywo zobaczyć, a ty sobie poszłaś. O, tu trzeba belkę postawić, patrzcie, błyszczy się. Dobra. Tu stawiamy belkę i co teraz? Musimy coś znaleźć, co wysadzi deskę. O, tu mamy w ogóle, patrzcie, dino cukierka, ty. Dino nuggetsy, słuchajcie, kto lubi dino nuggetsy? Ja uwielbiam dino nuggetsy. Jakbym mógł, to bym zjadł. O, babciu, to tam jesteś, dobra, czekaj. Rzucam ci dino nuggetsem. Bum. O nie, nie podziałało, babcia na mnie jajkiem rzuciła.
I will make sure you'll never bother me again.
O nie, o tu nie mogę wejść, ojeju. O, babciu, nie, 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 Boże. O nie, zamknięte drzwi są, nie!
I will get you now, rats, and skin you alive!
<laughs> O nie, zamknięte drzwi mnie pokonały. O, za to jeszcze raz mogę popatrzeć na straszną babcię. <laughs> I na jej dźwięk.
Dobra, babciu, to nie są żarty. Biorę ten topór jeszcze raz i tniemy. Tniemy, słuchajcie, szukamy jakiejś bomby. Musimy znaleźć na pewno jakąś bombę. Tam na początku w menu była bomba, więc wydaje mi się, że jakby do kupienia za pieniądze. Oczywiście tego nie kupiłem, ją znajdziemy sami, ale no wiemy, że przynajmniej bombę jakieś szukamy, nie? Tylko teraz pytanie, gdzie ją znaleźć. Dobra, deskę mamy, deską wiemy co robić. Poszukujemy tylko teraz jakiejś bomby. Gdzie może być bomba? Na górze, może tam w tym craft roomie. Coś takiego to się nazywało. I ty, babcia, znowu tańczysz. Chryste Panie, no ja ci dam. Dobra, o, tu na górze jest jakiś craft room, pamiętam. W ostatnim odcinku tutaj byliśmy i szukaliśmy tych rzeczy. Invention room. O nie. To nie działa. Tutaj teraz w tym levelu nie działa ten room. Czyli tutaj działają pokoje z levela na level różne, tak? Co, to też nie działa? A. No dobra, no to co, idziemy do piwnicy. To w piwnicy na pewno jest bomba, na 100%. Tylko może tą deskę położę w sumie, bo mi tak przeszkadza, nie? Dobra, położę tą deskę, słuchajcie, tutaj. Bum, dobra, mamy deskę położoną. Na górę nie możemy wchodzić, ale na dół możemy, prawda? No właśnie, dokładnie, dobra, na dole tutaj jest bomba. Teraz pytanie, w których z tych milionów pomieszczeń może być bomba? Na przykład w klasie zwykłej. No nie ma. Evil room, zły room. Zły room i tutaj ten portal jest śmieszny, którego używaliśmy, który robiliśmy w sumie, kalibrowaliśmy go tam do bagna, żeby tepował. Dobra, tutaj mamy Evil Rooma zaliczonego. Dobra, zbrojeniownia. O, patrzcie, widzicie, lata ta bomba. No właśnie, bombo, gdzie ty jesteś, słuchaj, ty. O, tutaj mogę co, patyka wziąć? Babcię dziekać? Ty, mogę wziąć patyka, normalnie babcię podziać. No słuchajcie, mam patyka, żeby się bronić. I szukamy dalej tej bomby i słuchajcie, nigdzie jej nie ma, no ty. Lata sobie ona mi tutaj przed oczami, ale tak naprawdę to nigdzie jej nie ma. Babciu, gdzie ją schowałaś bombę? Przyznaj się, babciu, przyznaj się. Babciu, nie spij sobie, jesteśmy tutaj w pracy teraz ostrej. Gdzie ukryłaś bombę? Halo, halo. A? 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 W kuchni? Bomba w kuchni? Bomba w kuchni? O, diament w kuchni, ty, patrzcie, hajsy, diamenty. Dobra, mamy diaksa. Normalnie gramy w Minecrafta, lecimy. Hejka! Sorki, że przeszkadzam w filmiku, ale byłoby bardzo super, jakbyś polajkował, zasubskrybował i napisał, co ci się podoba, albo co ci się nie podoba w filmiku. A ja na razie się żegnam, nie przeszkadzam, papa, bum! To wyjście na dwór jest? Nie. To wyjście tutaj na ten główny ten placyk, a to... O, babciu, gdzie ty jesteś? W ogóle cię nie widziałem. O, tu jest kura. Tu jest kura, mogę wziąć jajko. Dobra, o Boże, wpadłem w wodę. Kura, daj jajko szybko! Dobra, daj jajko szybko! Potrzebuję go szybko! O nie! Babcia mnie rzuciła jajkiem. A masz, babciu, ty też, bum. O! Boże, rzuciłem jajkiem, użyłem portalu, ty! I spadam. I nie ma mnie. I znikam. <laughs> Widzicie jajko? Babcia ma jajko na włosach normalnie. <laughs> Rzuciłem nią jajkiem, użyłem teleporta. Sobie rzucam jajko, użyłem teleporta i się rozpływam, nie? <laughs> Dobra, słuchajcie, pokazałem babci super triki magiczne, magiczne sztuczki, ale to dalej nie robi tego mi. Elodinuś. Dalej mi nie robi Tego, nie zadowala mnie, bo bomby nie mam. O to, że tam babcia już chodzi, już mnie zobaczy zaraz, no nie. O nie, tu jest garaż, ojeju. Ja nie wiem, jak wyjść tutaj stąd. O, babcia mnie tu złapie. Boże, babcia mnie tu złapie chyba. A nie, dobra, tu okno jest otwarte. O, Boże, Boże, bo tu wszystkie drzwi pozamykane są. Już myślałem, że już po mnie jest. Kuro, gdzie jest bomba? Ukryłaś gdzieś bombę? Kuro, dawaj jajo. Dobra, dawaj jajo, mamy obronę, słuchajcie, czego, słuchajcie. Dziękuję, Kuro, kochana. Dała mi moje jajko. Czy tutaj bomba gdzieś jest, nie wiem, na plecach? Wielki ban Alfred też nic mi nie mówi. Nic tutaj nie ma. Wchodzę, siedzę sobie na jego głowie, nic mi nie pokazuje, tutaj bomby nie widać. Ty, patrzcie, można wejść na kamienie, ty. Patrzcie, to praktycznie jak drabina jest, ty. Można wejść na kamienie na górę. O, patrzcie, ty, baguję grę dosłownie, baguję grę, słuchajcie, uwaga. Ty, wypadnę zaraz poza mapę, patrzcie. Damy radę. O nie, nie daliśmy rady. Ła, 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 Boże, energię tracę. O nie, to energię tracę, ty, jak ja stracę energię, to nie będę mógł grać chyba. To jest, musimy uważać, dobra, musimy uważać. Musimy uważać, jak koniecznie. Nie, wpadamy do wody, wolno chodzimy. Gdyby teraz babcia przyszła, to by było po nas. Ale my damy sobie radę, bo wchodzimy tutaj.
My beautiful hair.
Misja szukania bomby dalej trwa. Dalej trwa i dalej się szuka, ale chyba mam wrażenie, że... Ja mam wrażenie... Gdzie? Skąd? Skąd? Skąd, Boże Święty, skąd? Babciu, to ty mnie straszysz, skąd? Skąd to było? Dobra, babciu, zaraz ci pokażę znowu moją sztuczkę, ty. Babciu, zaraz ci pokażę moją sztuczkę znowu. Chyba nie pokażę, jednak żartuję. Trzeba się dostać na górę chyba, moi drodzy, wiecie co? O, a mogę tędy wejść na górę? Patrzcie, ty, patrzcie jaki parkour, patrzcie, wchodzę tutaj. Patrzcie, wchodzę tutaj, czekajcie, patrzcie, parkour. Wchodzę tutaj. Wchodzę tutaj. Wchodzę tutaj. O, mogę, nie mogę? Nie mogę tu wejść? No nie, nie mogę tu wejść. Chciałem wejść tutaj i potem wejść na dom może z tego. Bo tak blisko tutaj, to daszek tutaj tego blisko domu jest. Myślałem, że będę mógł na niego wejść. Ale nie, jednak nie można. Jednak nie można, zepsuli, nie ma fajnej zabawy. Ty, patrzcie, można prawie z tego wyskoczyć też tutaj, patrzcie, tak brakuje dosłownie minimalnie, tak. Tak brakuje dosłownie centymetra, nie? No nie no, sama babciu, sama, twój dom jest bardzo niezabawny. Wszystko psuje. O, tu za fajne rzeczy. Boże, trochę się boję tak być w rogu tutaj. No nie, oczywiście, że tu babciu jesteś, oczywiście, masz łap jajko. Uciekamy! Łap jajko i uciekamy! Łap jajko i spadamy stąd! Ja nie mogę nigdzie się ruszyć, ja chciałbym wejść na górę, a nie mogę. O, po bałwanie możemy wejść, no tak, poprzedniego odcinka pamiętamy przecież. Wchodzimy na bałwana, patrzcie ty. Wchodzimy na bałwana i skaczemy na górę. Tam na górze będzie bomba, na pewno. Dobra, uwaga. Skak! O! O, teraz nie da rady? O, tutaj można. Tutaj, o, ta, bo tu nie można było z tego, tylko stąd. O, dobra. Dobra, jesteśmy na górze. Jesteśmy oficjalnie na górze, inaczej nawet nie wiem, jak tu wejść. Dobra, i tutaj mamy co? Muzyczny pokój. Tak jak przystało na wszystko, dobra. Babcia tam sobie breakdansuje, tansuje, bansuje sobie. Tu mamy co? Game room? Pokój gier? Pokój gier, można sobie w szachy zagrać? Można w Scary Teachera zagrać? Ja bym chciał bardzo wtedy. Tu mamy sypialnię. Dobra. Boże, babciu, masz bardzo dużą sypialnię, też bym taką chciał. Tyle pokoju, nie? Tyle miejsca w pokoju, super. O, siłownia, siłka. Na siłce bomba jakaś? O, rękawice są na ty, patrzcie, rękawice są, ty.
Ty, normalnie rękawice mam, ty, co to jest? Po co mi to? Ty, a po co nam rękawice będą? Ty, znalazłem coś w ogóle, co nie powinienem jeszcze znaleźć na razie. Invention room, o, tu bomba będzie.
So jealous.
Tak? Nie? Serio? A tutaj? Nie, no babcia ma tu kręgielnię nawet. Nie ma tutaj tego? Ty, nie ma tutaj. Dobra, słuchajcie, musimy sobie chyba pomóc podpowiedzią. O, a winda działa w ogóle? Można ją użyć? Bo tu normalnie powinno się windą wjeżdżać na górę chyba, ale widzę, chyba nie działa, nie? Bo te schody są zablokowane, tak? Ty, tak, patrzcie, te schody są zablokowane. A nie. A, są zablokowane, a pewnie mogę w jedną stronę wyjść, a z drugą już nie, dobra. No to ja nie wiem, to trudno. Słuchajcie, użyjemy podpowiedzi za diamencika. Gdzie jest? Dobra, kamienna bomba może zrobić robotę, dobra. A, przy samochodzie ma, słuchajcie, w garażu. Trzyma swoje bomby w garażu, dobra, patrzcie. Teraz pokażę wam sztuczkę, bo tutaj pewnie będzie można przejść w tą stronę. O, nie można jednak, dobra, myślałem, że będzie można w jedną stronę. A mogę wyskoczyć z tą? Nie, nie mogę. Jest dosłownie niewidzialna ściana, patrzcie. Nie mogę wyjść. A, dobra, dobra, wyjdziemy dachem, wyjdziemy dachem, nie martwię się tym. Wychodzimy dachem. Wyskakujemy przez balkon, Geronimo, op. Dobra. Babcia sobie tam zajada się w kuchni, my wchodzimy do garażu, ale oczywiście nie wchodzimy, bo jest zamknięte. Dobra, trudno. Nie wchodzimy, bo jest zamknięte, wejdziemy oknem. Dobra, siup, jesteśmy, dobra, tutaj jest bedroom, tutaj jest samochodzialnia, dobra, zamykamy drzwi, żeby babcia nam tu w razie czego nie weszła. I tutaj podobno gdzieś jest bomba, jest tu też klej. Nie wiem, klej będzie nam potrzebny, biorę go, nie wiem, to jest klej. Klej zawsze się przydaje, prawda? Dobra, babciu, gdzie masz tą bombę? O, to bomba, o Boże, babciu, nie, zobaczyłaś mnie tu gdzieś. Gdzie ty mnie zobaczyłaś? Boże, tu nie mam jak uciekać. O nie, babciu! Dobra, uciekamy tędy! Ała, jajkę mi rzuciła!
Stay out of my house, little brat.
Uciekamy tędy! Uciekamy tędy! Nie, nie, nie tędy, nie tędy! Boże, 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 święty, Boże, mam już bombę, mam już wszystko, mam klej, mam wszystko! Ja chcę tylko przeżyć, babciu! Błagam, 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 o nie, tędy nie macie wyjść.
Stay out of my...
O, dobra, tędy mogę wyjść oknem? Uciekamy oknem! Siup, dobra, Boże, jeszcze jajkiem dostałem w trakcie, Chryste, Panie!
Make sure you'll never bother me again.
Co się dzieje, moi drodzy? Dobra, dobra, musimy podłożyć bombę, słuchajcie. Dobra, musimy podłożyć bombę. Wchodzimy teleportem, wchodzimy teleportem. Teleportujemy się. Używamy magii. Używamy tajnej magii babci kartoflany i słuchajcie, wychodzimy na zewnątrz. Gdzie to było? Gdzie to było wyjście? Słuchajcie, ja się już boję trochę, nie? Gdzie było to wyjście? O, tutaj, tutaj gdzieś, nie? Dobra, dobra. Patrzcie, bo w ogóle mało energii mam już powoli, zaraz mi się skończy energia. Dobra, kładziemy bombę, szybko kładziemy bombę! Gdzie mogę położyć bombę? Nie, babciu, znowu mnie widzisz! Skąd ty mnie widzisz? Dobra, uciekam do garażu, nie obchodzi mnie to. O, Boże, rzuca mnie jajkami!
Stay out of my house, you little...
Widzi mnie dosłownie.
Stay out of my house, you little brat.
Boże. Uff. Nie mogę, babciu, no to ty mnie. Możesz sobie stąd iść? Możesz sobie stąd iść? Zaraz cię, słuchajcie, z moimi rękawicami. Po prostu, no. O nie, babciu, dobra, nie, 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 nie. Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Wchodzimy do portalu, wchodzimy do portalu.
Make sure you'll never bother me again.
Wchodzimy do portalu, gdzie jest portal, gdzie jest portal? Uciekamy portalem, dobra, szybko, szybko. I...
I jesteśmy, dobra? Dobra, słuchajcie, no muszę tą bombę podłożyć, a babcia nie chce, po prostu nie pozwala mi tej bomby podłożyć cały czas. Za każdym razem dosłownie tam jest, znowu idzie na górę. I znowu będą się uciekać. Może zdążymy. Nie, nie zdążymy, nie zdążymy, absolutnie nie zdążymy. O nie, energia! Nie, energia! Dobra, używamy, oglądamy reklamę, żeby energię mieć. Przeklikuję reklamę i teraz uwaga, czy mnie babcia złapie od razu? Muszę jakoś uciec, jakimś, nie wiem. Jak ja mam uciec stąd? O nie, proszę, babcia nie łapie! O, gra zatrzymana. 3, 2, 1, odliczanie jest normalnie. I uciekamy. Dobra, i lecimy. No dalej, no!
I will hang you by your tail, you rat!
Czemu taki wolny jestem dalej? To są nie użyłem energii, żeby biegać szybciej i co? A. No słuchajcie, użyliśmy revive'a, mamy dosłownie minutę. Minutę mamy, żeby to przejść i podłożyć bombę szybko. Babcia jest chyba na dworzu, chyba tutaj dosłownie przed drzwiami. <gasps> Tam jest, żeby bombę podłożyć, patrzcie, o, teraz widzę. Dobra, i zrobiliśmy to. Udało nam się, Boże, mamy 40 sekund dosłownie, zaraz będziemy znowu wolni jak krety. Ale to nic, nie przejmujemy się tym. Wyskakujemy przez okno, bum, biorę moje rękawice w razie czego do obrony. I patrzymy, co się z babcią dzieje. Boże, to był taki ciężki odcinek, moi drodzy.
Ruin these kids' day.
Co ty tam, babcia, robisz? O!
Yeah.
A bo babcia chce, bejtuje, żeby dino nuggety robić. I teraz ją wysadzi. Wysadzimy jej drzwi dosłownie. No. No. Boże, trochę przesadziliśmy, mam wrażenie, ale dobra. Babcia, Boże, co ty masz z językiem, babciu, halo? Co ci się stało? Moi drodzy, udało się przejść poziom. Jesteśmy najlepsi, ale było, słuchajcie, bardzo ciężko. Energii nam brakowało już pod koniec. Dziękuję, że oglądałeś do końca. Ja się na razie żegnam. Wy byliście wy, ja byłem ja. Na odwrót. Naura, pum.